Witam koleżanki, kolegów, przedstawiam tu gołąbki yy, z zagranicy i tu polskie. Tutaj macie unikatowe gołąbki, naprawdę wybitne gołębie z rozpłodu, które trafiły do mnie. Mamy też gołąbka jednego z D N A. Może tak po kolei pojadę, bo to są na przykład przepiękne gołębie czerwone. To jest cała para. To Irena Łopucha z włosów. Piękny, witalny samczyk. Tu jest samiczka z małego wosa. Przepiękne. Potem mamy następne łopucha gołębie. Tu mamy samiczkę. Potem mamy samczyka od niej, to były parami wszystko. Przepiękny samczyk. Ze łopucha. Potem mamy tutaj samczyka przepięknego, to jest cała para z Olimpii Rosji. Przepiękny samiec, mocnej, silnej budowy. I on był z tą samiczką. Sottora Markus, samica. Bezpośrednio z gołąbką, który został sprzedany za trzysta sześćdziesiąt tysięcy euro. Golden Prince. Tu jest D N A zrobione tej samiczki. Przepiękna samica z białym lotkiem. Potem mamy Pawła Baranowskiego. Pięknego samca. Pokaż. To są unikatowe gołąbki, naprawdę. Coś przepięknego. Potem mamy tutaj Tadeusza Pałka. Pałki mamy samiczkę piękną. Troszkę się podziubały. Tadeusz Pałka z generała. To nie trzeba nic mówić, każdy zna tego gołąbka. Samiczka. Ona była z, z połowym z Karola Urbańczyka.
Tak to widzicie, tych gołębi jest dużo. Gołąbki naprawdę unikatowe. Myślę, że nie jedna osoba będzie chciała mieć takie gołębie jeszcze w swojej hodowli. I za chwilkę będę nakręcał następny filmek z gołąbkami, dalszej części z tych gołębi. Pozdrawiam wszystkich. Telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Jeśli ktoś zamówi gołąbki, będziemy rozwozili teraz jeszcze na sobotę, na niedzielę. W niedzielę rozwozimy gołąbki po kraju. Jeśli ktoś jest chętny, zamówi, postaramy się jeszcze dowieźć yy, te gołąbeczki. Robert Henkel, pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Polska.